Dorwać bestię w RMF FM.
Imię i nazwisko.
Joel Rifkin.
Oskarżony o
Zamordowanie 9 kobiet w latach 1989-1993.
teren działalności.
Nowy Jork.
Skazany na
203 lata więzienia.
obecny status.
Osadzony w zakładzie karnym Clinton w stanie Nowy Jork.
Była gorąca noc z 27 na 28 czerwca 1993 roku. Dwoje policjantów z policji stanowej w Nowym Jorku, Deborah Spaargaren i Sean Ruane, rutynowo patrolowało South State Parkway na Long Island, kiedy zauważyli pick-upa, który nie posiadał tablic rejestracyjnych.
O, kolego, nie upiecze ci się.
Kierowca nie tylko nie zatrzymał się do kontroli, ale znacząco przyspieszył. Rozpoczął się uliczny pościg. W pewnej chwili kierowca półciężarówki nie wyrobił na zakręcie i z całą siłą uderzył w słup tuż przed budynkiem sądu, w którym, nawiasem mówiąc, po kilku miesiącach znalazł się z całkiem innego powodu. Policjanci podbiegli do kabiny kierowcy. Był to nieco otyły, trzydziestokilkuletni mężczyzna. Pod nosem miał resztki kremu, który stanowił ochronę przed okropnym smrodem wydobywającym się z samochodu. Pod plandeką przykrywającą bagażnik policjanci spostrzegli owinięte w worek zwłoki.
Zabiłem ją! Tak, zabiłem, bo była prostytutką!
Wykrzykiwał kierowca. Okazał się nim 34-letni mieszkaniec East Meadow, podmiejskiej wioski na Long Island, Joel Rifkin. Jego ofiarę szybko zidentyfikowano. Była to zaginiona 4 dni wcześniej 22-letnia prostytutka Tiffany Bresciani. 24 czerwca siedziała ze swoim chłopakiem, punk-rockowym muzykiem Dave'em Rubinsteinem w jednym z barów na Manhattanie. Powiedziała mężczyźnie, że za 20 minut będzie z powrotem i wyszła. Dave zobaczył tylko odjeżdżającego pick-upa, a gdy Tiffany nie wróciła, zgłosił policji jej zaginięcie i szczegółowo opisał półciężarówkę. Po znalezieniu ciała w pick-upie Rifkina mężczyznę aresztowano. Już po kilku dniach przyznał się nie tylko do morderstwa Bresciani, ale także do innych zabójstw. Okazało się, że w ciągu 4 lat Joel Rifkin zabił co najmniej 17 kobiet. Zawsze w ten sam sposób.
Najpierw umawiałem się na płatny numerek, a potem je dusiłem i pozbywałem się ciał.
Niektóre kobiety ćwiartował, a ich zwłoki rozrzucał na terenie całego stanu Nowy Jork i rzeki Hudson. Inne zostawiał w lesie na pastwę dzikich zwierząt. Były też takie, których zwłoki woził całymi dniami w bagażniku auta należącego do matki mordercy. I były takie, które trzymał w piwnicy. Łączyło je jedno, niemal wszystkie były prostytutkami.
Joel Rifkin urodził się 20 stycznia 1959 roku. Jego biologiczni rodzice byli młodymi studentami. Niemowlak zaraz po urodzeniu został oddany do domu dziecka, a następnie adoptowany przez Jean i Bena Rifkinów z Long Island. W 1987 roku Ben, po kilku miesiącach cierpień powodowanych rakiem prostaty, popełnił samobójstwo przez przedawkowanie leków. Mały Joel miał bardzo wysoki iloraz inteligencji, jednak nie radził sobie w szkole. Był też nielubiany przez kolegów i prześladowany z powodu swojej tuszy.
Ej, patrzcie na grubego, jak się spocił. Te no, żółw, ruszaj się.
W 1977 roku Rifkin ukończył East Meadow High School, a następnie uczęszczał na zajęcia w Nassau Community College na Uniwersytecie Stanowym w Nowym Jorku. Jednak szybko zrezygnował ze studiów i podjął pracę ogrodnika. Nie radził sobie nie tylko z kolegami, ale także z koleżankami. Nie potrafił nawiązać żadnej trwałej męsko-damskiej relacji. Korzystał natomiast z usług prostytutek. Wkrótce jednak sam seks przestał mu wystarczać. Joel Rifkin zaczął zabijać kobiety. Jego pierwszą ofiarą była Heidi Black, zwana Suzy, chora na AIDS narkomanka i prostytutka. Joel pobił ją ważącym 5,5 kg pociskiem do haubicy, a następnie udusił. Jak później wyznał w swojej biografii,
Tłukłem ją niczym kijem bejsbolowym. Uderzałem z całych sił i pod każdym kątem. Byłem totalnie zaślepiony. Skończyłem, kiedy poczułem, że jestem zmęczony.
Rifkin tak bardzo się zmęczył, że po zabiciu Suzy poszedł spać. Gdy się obudził, poćwiartował ciało kobiety, wyrwał jej zęby i opuszki palców oraz obciął głowę. Następnie każdą część ciała zapakował do worków na śmieci, których pozbył się w różnych miejscach. Głowę Heidi Black włożył do puszki z farbą i zostawił na polu golfowym w Hopewell w stanie New Jersey, gdzie 5 marca 1989 roku odkryli ją gracze w golfa. Nogi kobiety porzucił w lesie na północy stanu, natomiast resztki tułowia wrzucił do East River. Szczątki prostytutki zostały zidentyfikowane dopiero w 2013 roku. Przez kolejne lata pozbawił życia jeszcze 16 ofiar. Następną po Black zamordowaną kobietą była Julie Blackbird. Rifkin zabił ją 8 miesięcy po pierwszym morderstwie nogą od stołu. Zwłoki dokładnie poćwiartował, tułów prostytutki włożył do skrzyni po mleku, a następnie wrzucił do rzeki Hudson. Kończyny pozbył się w bruklińskim kanale. Po latach zeznał.
Tego ćwiartowania zwłok w zasadzie nie lubiłem. Traktowałem je po prostu jako nieprzyjemną robotę, którą należy wykonać.
Kolejną ofiarą była 31-letnia Barbara Jacobs. Po zamordowaniu kobiety Rifkin zapakował jej ciało do worka i wrzucił do rzeki Hudson. Ciało zostało znalezione kilka godzin później dzięki odbywającym się w pobliżu ćwiczeniom straży pożarnej. Następnie morderca zabił 22-letnią Mary DeLuca i 31-letnią June Lee, której ciało także odkryto w rzece. W grudniu 1991 roku pozbawił życia 39-letnią Marianne Holloman oraz 28-letnią Lorraine Orvieto, narkomanki i prostytutki. Ich ciała oraz zwłoki jeszcze jednej, niezidentyfikowanej kobiety znaleziono w pustych beczkach po oleju maszynowym. Nie wszystkie prostytutki, z którymi uprawiał seks, mordował. Podczas późniejszego procesu Rifkin powiedział:
Bywały noce, które spędzałem z dwiema dziewczynami. Jedna wychodziła ode mnie cała i zdrowa, dla drugiej nasze spotkanie kończyło się śmiercią.
W 1992 roku Joel Rifkin zamordował aż 8 kobiet. Wśród nich była 25-letnia Iris Sanchez, której ciało zostawił pod materacem na opuszczonej parceli. 33-letnią Annę Lopez udusił podczas stosunku oralnego. Zwłoki 21-letniej Violet O'Neill poćwiartował, ułożył w walizce i rzucił do rzeki Hudson. Zamordował też m.in. byłą cheerleaderkę Mary Catherine Williams. Mimo tak szeroko zakrojonej skali zbrodni, policja jednak nie podejrzewała, że ma do czynienia z seryjnym mordercą. Zaginięcia wśród prostytutek były czymś na porządku dziennym. Nawet morderstwo nie bardzo dziwiło lokalne władze i nie motywowało ich do intensywnych poszukiwań sprawcy.
Co my tu mamy? Ta kolejna dziwka, tym razem porzucona w beczce.
W 1993 roku Rifkin zabił 3 kobiety. Jedną z jego ostatnich ofiar była 28-letnia Leah Evans, córka sędziego. Co ciekawe, Leah jako jedyna nie była prostytutką. Przed śmiercią została zgwałcona. Ostatnią ofiarą Joela Rifkina była wspomniana Tiffany Brescani, której ciało patrol policji przypadkowo odkrył w pick-upie mordercy. Po aresztowaniu Rifkin przyznał, że odczuł wielką ulgę. Uważał też, że był bardzo w porządku w stosunku do kobiet, które zabijał.
Zawsze płaciłem im za seks, to było uczciwe. Pieniądze zostawiałem przy zwłokach.
Biograf mordercy Robert Mladinik stwierdził, że podczas miesięcy, które Rifkin spędził w oczekiwaniu na rozprawę, był on bardzo spokojny i równie bardzo żądny rozgłosu. Uwielbiał skupiać na sobie zainteresowanie mediów.
Wierzył głęboko, że zostanie skazany na 25 lat więzienia, po czym wyjdzie z więzienia i będzie żył jako sławny pisarz.
Jednak te plany nie do końca się powiodły. Począwszy od faktu, że w więzieniu razem z Rifkinem przebywał wówczas inny seryjny morderca, Colin Ferguson, który przyćmił Joela swoją sławą.
Ferguson był sprawcą strzelaniny na dworcu kolejowym na Long Island, w wyniku której zginęło 6 osób, a 19 zostało ciężko rannych. Obaj więźniowie pobili się po tym, gdy Ferguson poprosił Rifkina o ciszę, ponieważ chciał skorzystać z telefonu więziennego. Rifkin nie tylko nie posłuchał współwięźnia, ale rzucił się na niego z pięściami. Ferguson wrzeszczał.
Zabiłem sześć diabłów, a ty co? Mordowałeś tylko słabe kobiety.
Ale to ja mam na koncie więcej ofiar.
Ta swoista licytacja skończyła się spoliczkowaniem Fergusona. Mimo że Joel Rifkin podczas przesłuchań policyjnych przyznał się do zabójstw, na procesie nie poszedł na ugodę z prokuratorem Fredem Kleinem. Ten podczas wygłaszania mowy wstępnej na rozprawie powiedział o Rifkinie.
Oskarżony działał z okrucieństwem, które nie ma sobie równych. Jest zdeprawowany do szpiku kości.
Ostatecznie Joel Rifkin został uznany winnym 9 morderstw i skazany na 203 lata więzienia. Początkowo przebywał w zakładzie karnym Attica w stanie Nowy Jork. Ponad 4 lata spędził tam w izolatce, ponieważ funkcjonariusze więzienni uznali, że jest zbyt rozpoznawalny i przez to zbyt uciążliwy, by mógł przebywać wśród innych więźniów. W 2000 roku osadzony złożył pozew przeciw władzom więzienia, uważając, że jego izolacja jest niezgodna z konstytucją i zażądał 50 tysięcy dolarów za każdy z 1540 spędzonych tam dni. Pozew został odrzucony, a Rifkina przeniesiono do zakładu karnego Clinton, w którym przebywa do dziś, jako jeden z 200 szczególnie niebezpiecznych więźniów.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestie w RMF FM.